Szanowni Państwo, afera wiatrakowa, czy to głupie, kompromitujące, wariackie polecenie wstrzymania całej wycinki lasów, to tylko wyraziste symptomy czegoś znacznie poważniejszego. Otóż cała polityka Ministerstwa Klimatu i Środowiska opiera się na dwóch fundamentach: na kłamstwie i na realizacji interesów obcych państw, w szczególności Niemiec, kosztem interesów Polski i Polaków. Te dwa fundamenty mają oczywiście swoją markę, mają swoją dobrze wypromowaną nazwę i brzmi ona Zielony Ład. Podstawowym kłamstwem jest rzekoma konieczność za wszelką cenę redukcji emisji C O dwa. Wystarczy spojrzeć na fakty. Udział w całej emisji C O dwa na świecie, wszystkie kraje Unii Europejskiej stanowią siedem procent. Nawet jakbyśmy zlikwidowali do zera i, i zaprowadzili tu e, państwo z, z bajki o Flintstonach, nawet gdybyśmy to zrobili, nic by to nie zmieniło, zwłaszcza że likwidowanie wysokoemisyjnego przemysłu w Polsce powoduje, że przenosi się on do Chin i Indii, a pani minister, powietrze z Chinami i Indiami również mamy wspólne. Niczego to nie, nie zmieni. Tymczasem wy ubierać, upieracie się, żeby koniecznie brać udział w systemie E T S, w systemie opłat emisyjnych, handlu emisjami, który powoduje według wyliczeń Towarzystwa Gospodarczego Polskie Elektrownie co najmniej sześćdziesiąt procent wzrostu ceny samego wytworzenia energii elektrycznej. W przypadku paliw wygląda to jeszcze gorzej. A przypominam, że zwiększenie celu redukcji C O dwa z pięćdziesięciu pięciu procent, na które zgodził się premier Morawiecki, nie korzystając z prawa weta, na jeszcze wyższy poziom, czego domagacie się wy, automatycznie, tak ten system jest skonstruowany, zwiększy opł- poziom opłat, opłat emisyjnych. Czy pani minister zdaje sobie sprawę, ile już teraz płacą Polacy za prąd, a ile będzie, będą płacić już niedługo? I ta cena to jest cena w warunkach, w warunkach osłony rządowej, która znów jest wielkim kłamstwem, bo żeby zmniejszyć cenę energii dopłatą z budżetu państwowego, inaczej się nie da, to najpierw trzeba zabrać te pieniądze podatnikom z kieszeni w podatkach, inaczej się nie da, więc oni są biedniejsi i tym bardziej nie stać ich na wysokie ceny energii, więc jest to tylko i wyłącznie formalne, formalne księgowe oszustwo. Tymczasem my sukcesywnie likwidujemy kopalnie. Prawo i Sprawiedliwość zlikwidowało ich kilkanaście w poprzedniej kadencji. Wy chcecie likwidować kolejne. A co robią Niemcy? Niemcy reaktywują kopalnie i budują kolejne elektrownie węglowe. To, co robicie, to jest usuwanie konkurencji węglowej wobec Niemiec i uzależnianie nas od węgla z zagranicy. To jest dokładnie tak, jak teraz jest z C P K.
Dlaczego blokujecie C P K? Niedawno niemiecki Die Welt napisał: C P K to wyzwanie dla niemieckiego sektora lotniczego, który już dziś cierpi z powodu wysokich podatków środowiskowych. Ten megaprojekt może zepchnąć Berlin, Brandenburg w cień. I wasz rząd od razu zrozumiał komunikat i budowę C P K wstrzymał. Natomiast Róża Gräfin von, von Thun und Hohenstein, wasza liderka do Europarlamentu z Trzeciej Drogi, wywalczyła w Unii Europejskiej i domaga się realizacji w Polsce zakazu samochodów spalinowych. I ostatnio powiedziała w dyskusji ze mną tak: czy to takiego wysiłku wymaga biedaczku, żeby zrozumieć, że to nie muszą być elektryki. Jeśli pan zrobi spalinowy zeroemisyjny, to nikt panu nie zakaże wprowadzić go na rynek. Powodzenia. A więc komunikat wasz jest taki: biedaczki, chcecie jeździć samochodami, ale nie stać nas, was na elektryki, to skonstruujcie sobie zeroemisyjne samochody spalinowe. Tak wam radzi zarobiona europosłanka Trzeciej Drogi Róża Thun. Wszystko to w imię oderwanej od rzeczywistości wariackiej, bezcelowej polityki klimatycznej. Będziemy głosowali za wotum nieufności dla pani minister.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, rodacy, kiedy rządy, kolejne rządy Rzeczypospolitej Polskiej implementują eurokołchozowe normy i wprowadzają Zielony Ład, dyrektywę budowlaną. Nie chciałbym, żeby to wyglądało na jakąś niewczesną, nieproszoną obronę pani minister Hennig-Kloska, ale ona robi to, co jej matka partia i obowiązujące doktryny nakazują. Niewiele czasu zostało, ale dość, żeby zdradzić państwu, jaka jest polityka klimatyczna Konfederacji. Dobry klimat dla biznesu, szanowni państwo, to jest nasza polityka klimatyczna, a wasze oparte na urojeniach, o czym doskonale wiecie, urojeniach marksizmu, leninizmu, łysenkizmu współczesnego doktryny tego nie zmienią. Polacy, mam nadzieję, przeżyją te rządy.
Dziękuję, panie pośle.
Oczywiście popieramy ten wniosek o wotum nieufności dla pani minister z ministerstwa, którego sama nazwa jest kuriozalna, jak z wierszyka Gałczyńskiego. Kto to tak pięknie śnieżkiem pruszy, to oczywiście pan wojewoda, więc jest Ministerstwo od Klimatu. O, przynajmniej pan premier się śmieje.
Dziękuję bardzo, panie pośle, za tę rozpoetyzowaną refleksję.
Pan premier ma resztki poczucia humoru w tym cyrku. Cenię to.
Serdecznie dziękuję. I
Ministerstwo Klimatu pod pani kierownictwem stało się niekompetentne. Ja dodam od siebie: paskudnie niekompetentne. I nie, nie są to moje słowa, to są słowa, pod którymi pani się podpisała.
Wysłałem do pani propozycję, aby skokowo zwiększyć retencję wody w Polsce oraz akumulację, akumulację C O dwa, aby nie płacić miliardów do kasy unijnej. Pani odpisała, że jest niekompetentna. Tak, napisała to pani. Zaproponowałem, jak tanio i ekologicznie akumulow-, akumulować wodę na łąkach. Ale to panią nie interesowało. Pani chce te łąki kompletnie zalać, aby pozbawić rolników źródła dochodu. A wodę chce pani zbierać w sztucznych zbiornikach wodnych, co jest horrendalnie drogie. Pokazałem pani, że zwiększenie lustra wody o dziesięć centymetrów na łąkach rolniczych zebrałoby tyle wody, co we wszystkich dotychczas wybudowanych w Polsce zbiornikach sztucznych. Powiem pani jeszcze coś, bo tego pani również nie wie, że są miejsca, gdzie tej wody można, te, to lustro wody można zwiększyć nie o dziesięć centymetrów, a o sto centymetrów. Proszę zobaczyć, jaka byłaby różnica. Wstydziłaby się pani minister. Pani minister woli płacić korporacjom za absurdalne wyłapywanie C O dwa z powietrza i zatłaczanie go pod ziemię. Zaproponowałem pani, aby retencjonować C O dwa na polach u rolników, aby były wysokie i stabilne plony oraz odporne na suszę. Okazuje się, że pani tym również nie jest zainteresowana. Korporacjom to pani zapłaci chętnie, ale rolnicy niech już bankrutują. Pani woli zapłacić za niemieckie używane wiatraki, jak pani proponowała w swojej lobbingowej ustawie, zamiast przeznaczyć te pieniądze na dwa tysiące rolniczych biogazowni. Ta sama cena. Ale biogazownie rolnicze mają jeden minus. Nie da tam się postawić rady nadzorczej. A w kor-, a w korporacjach już może się uda. Dlaczego, dlaczego pani tak dba o zagraniczne korporacje, zamiast dbać o polską rację stanu? Zachować się jak gospodarz, gospodarz w Polsce i polski minister. Po co w Polsce skokowo zwiększać retencję wody? Po co walczyć z suszą? Po co pani się ma martwić zawczasu o to, żeby była woda w studniach w miastach? Co roku mamy ten sam problem. Kilka miast ogłasza, żeby oszczędzać wodę. A dlaczego tej wody nie ma w studniach w miastach? Bo wcześniej nie było jej u rolników. Ale to panią nie interesuje. Ogłosi pani oszczędzanie wody. Co by się stało, jeżeli byśmy retencjonowali wodę i C O dwa? Okazałoby się, że w Polsce hasło planeta płonie czy zmiana klimatu byłaby nieaktualna. I na koniec, pani marszałek, ostatnia afera. Afera akumulatorowa, a właściwie śmieciowa. Okazuje się, że polski rząd zmienia K P O, aby dopłacać do używanych samochodów elektrycznych. Prawdopodobnie Niemcy nie mają co z nimi zrobić. Zrobimy kolejny śmietnik w Polsce używanych niemieckich samochodów elektrycznych.